Zarówno w sporcie, jak i w biznesie zaufanie to, to podstawa. Nie wyobrażam sobie, żeby zawodnicy nie ufali mi. Myślę, że to robi dużą różnicę, kiedy sędzia podejmuje decyzję i zawodnicy czują, mają to przeświadczenie, że, że on to robi sprawiedliwie, że on to robi dobrze. Wiedzą, że jesteśmy tylko ludźmi, każdy się może pomylić, ale w gruncie rzeczy wiedzą, że jak się do tego przygotowuję, co robię, żeby być najlepszym, żeby być dobrym w swojej pracy. I kiedy przychodzą nawet po meczu, po ciężkich sytuacjach kontrowersyjnych, miłe to jest, kiedy mówią: panie sędzio, mamy przeświadczenie, że pan zrobił dobrą robotę. To jest to zaufanie, które daje mi jako sędziemu taką największą satysfakcję, dlatego że wiem, jaką niewdzięczną mam pracę, jaka to jest praca pełna pułapek, podstępstw, próby oszukania mnie, troszeczkę ominięcia, ale kiedy zawodnicy przychodzą i, i widzę ten kredyt zaufania do mojej osoby, to daje ogromną satysfakcję i uśmiech na twarzy.